Teraz już nieważne.
No bo, no, ja obawiam się, że on źle zrobił, ustawił.
No to się spotkamy, to...
No.
I tu powinien być kierunkowskaz e, prosto, ale i że szlak pieszy w prawo.
Prosto. Albo w prawo.
Mikołajki graniczą z Puszczą Piską. Znajdujemy się obecnie na zachodnim brzegu jeziora Bełdany. Jest to super miejsce do uprawiania nie tylko bardziej ekstremalnych form sportu, jakim są zawody M T B, a również do zwykłej rekreacji i turystyki.
Przygotowujemy stałe oznakowanie trasy M T B w krainie Ślawowego Króla, która będzie prowadzić również do innych atrakcji w okolicy gminy Mikołajki. Uwaga, lewa! Lewa! No nie przejedziesz! I tutaj na górę pompa. Tak. O! Ty.
Fajne miejsce na biwak.
Ty, ale tego miejsca nie znam.
No fajne na biwak.